Witajcie, witajcie. Nie przez przypadek dzisiaj trzymam w rękach e, brokuł. Nie służy mi on jako mikrofon. Em, służy mi on jako mm, przedstawienie składnika głównego tego super suplementu, mm, którego znajdziecie w linii GreenDay e, Amix Nutrition. E, głównym składnikiem właśnie tego suplementu jest brokuł. E, bardzo dobrze większość z Was zapewne wie, że aby e, nasza dieta była skuteczna, prawidłowa, em, należy spożywać dużo e, warzyw. Em, Jednym z warzyw, który właśnie posiada bardzo du- dużo dobrych składników odżywczych, jest brokuł. Niestety, aby zjeść, aby dobrze wykorzystać wszystkie składniki odżywcze zawarte w tym brokule, należałoby ich zjeść bardzo, bardzo dużo. E, Ja na przykład jestem osobą, która nie toleruje brokułów, em, z uwagi na to, że po zjedzeniu większej ilości brokułów, nawet małej już ilości brokułów, e, nie czuję się komfortowo, moje jelita zaczynają troszeczkę inaczej pracować, mój brzuch troszeczkę inaczej zaczyna wyglądać, e, no jest wzdęty, tak? E, To uczucie na pewno jest w większości z Was znane, e, znane i nie czujemy się z tym uczuciem zbyt komfortowo. Mm, Dlatego właśnie Amix Nutrition ma bardzo fajny suplement, em, dzięki któremu możemy zamienić sobie spożywanie tego warzywa na spożycie e, tego suplementu. Głównym składnikiem jest właśnie ekstrakt z brokułów sylimariną. Em, a właściwości odżywcze no to oczywiście zwiększenie odporności, tak? Jest to świetny antyoksydant, wspiera pracę serca, wspiera pracę wątroby, oczyszcza ją, tak? No i e, co najważniejsze, też wspomaga nasze trawienie. Także jeżeli nie możecie spożywać brokułów w takiej postaci, na pewno powinniście e, ten suplement sobie e, zakupić. Amix Nutrition Sulforafina.